Hejka kochani, witam na kanale Karo Yt, a dzisiaj będę śpiewała piosenki, tak. Będę losować, o, z puszki piosenki. Oczywiście nie będę całej piosenki, tylko jakiś, nie wiem, fragment, no coś takiego. Nie będę oczywiście całej. Zostawcie łapki w górę oraz subskrypcję. Dobra, losujemy. Jezu, jak ja się stresuję. O matko, kaktus. Na głowie mam kaktusa i paproci kwiat. Dobra, tylko tyle. No, takie, no, króciutkie po prostu. Żeby nie był długi odcinek, oczywiście. Jak gdyby nic. Sobą bywam sam, zbyt często niż bym chciał ze sobą być. Ulice, deszcz i ja po cichu czasem myślę, a w głowie krzyk. Dobra, tutaj już dłużej, bo tą bardzo lubię piosenkę. Kolejne. Małe skrzydła. To serce woła tylko tam, dalej, dalej, w dal. Okej, jeszcze tylko dwie. Tu, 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 tu. Dobra, co tu jest? Tamta dziewczyna, tamta dziewczyna, tak mało o niej wiesz, ma siłę, by marzyć i tak zazdroszczę jej. Ostatnia kartka. Żyj chwilą, co tak, zawsze za krótko trwam na zakręcie dnia. Knij na oślep gnaj. Zostawcie łapki w górę, bo to było trudne. Dobra, papatki. Do następnego odcinka. Myślę, że odcinek się Wam spodobał. Więc papatki, zostawcie łapki w górę oraz subskrypcję. Jak mówiłam na wczorajszym odcinku, piszcie pomysły na odcinki. Pa! Do następnego odcinka. Pa!